Na zewnątrz, obiega nas też z, z tej strony.
W środku jest. O kurwa.
Dobra, idę podnieść.
Drzwi otworzył mi, wyjebał bombę. Na dole. Na dachu, na dachu jest typ.
Na dachu jest, no.
Dobrze.
No teraz tak. Ja go podnoszę.
Biegnie po dachu, typ biegnie po dachu.
No.
No kurwa!
No?
Wyjebał mnie od razu.
Skąd? Jest! Przy mnie! Mocy. Ja zaraz zginę od krwawienia. Kurwa się leczę cały tego fajka, przysięgam. Idę.
No, no.